Cześć! Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest, że zostajesz rodzicem i nagle twoja sprawność gdzieś ucieka. Ja miałem tak, jak zostałem starym, że nagle, ale to nagle zardzewiałem podwójnie. I tak nic nie robiłem od pewnego czasu, ale zardzewiałem dwa razy mocniej, kiedy pojawił się na świecie Tymek. Wszystko fajnie, no ale dzieci rosną, idą na wadze do góry i jak sobie z tym radzić, żeby być w stanie z nimi dalej współpracować, bawić się, podnosić, e, sprzątać zabawki i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ostatnio sobie pomyślałem, że byłoby fajną sprawą, gdyby odpalić taki nurt z hashtagiem, hashtag sprawny tata, bo ilu z was dorobiło się brzuszka podczas siedzenia w domu? Ilu z was nie jest w stanie zrobić dwudziestu przysiadów w jednej serii? A ostatnio sobie policzyłem, to jest ciekawa sprawa. Słuchajcie, w ciągu dnia zrobiłem dwieście dwadzieścia przysiadów. dwieście dwadzieścia przysiadów w związku z sprzątaniem zabawek, podnoszeniem dziecka, upadku smoczka, podnoszeniem pieluszki i tak dalej, i tak dalej. Jest tego całe, całe mnóstwo. Do tego kilka pompek przy wyjmowaniu zabawek spod łóżka, ale to jest mniejsza część. Ilu z was nie jest w stanie aktywnie bawić się z dzieckiem? To jest straszna sprawa, bo patrzę sobie na plac zabaw, kiedy wychodzę z młodym i większość tych ojców, którzy tam są, super, że są, to jest ekstra, to jest naprawdę ekstra, ale oni nie są w stanie wytrzymać kilku minut biegania za dzieckiem. To jest od razu zadyszka, od razu jest problem ze schylaniem, kręgosłup boli i tak dalej. Wiem, zdarzają się jakieś problemy z kręgosłupem w tym wieku, tym bardziej. Ale pamiętajcie, jak bardzo istotne jest, żeby zacząć się ruszać. To naprawdę wystarczy piętnaście minut, trzy razy w tygodniu i wasz kręgosłup, wasze nogi, wasze mięśnie zaczną odczuwać zmianę. Wy zaczniecie odczuwać zmianę, że ta zabawa z dzieckiem nie jest już tak wymagająca, nie jest tak męcząca i przede wszystkim będziecie mogli włożyć więcej siebie w to wychowanie, co moim zdaniem jest mega fajne, żeby być aktywnym przy dziecku, żeby spędzać z nim ten czas, nie tylko odpalać telewizor i czekać, co się wydarzy, tylko żeby faktycznie być tatą takim, jakiego dziecko oczekuje. To, to jest tak wiele, niewiele, ciężko mi powiedzieć, nie, nie mi to oceniać, ale słuchajcie, przyłączajcie się do mnie. Sprawny tata. Jesteście gotowi? Ja już zacząłem. Teraz wasza kolej. Hej!